Trener Tomasz Kulchawik po ostatnim w tym roku meczu ligowym. Niestety, ale porażka dwa do trzech z Lechią Tomaszów Mazowiecki. Trenerze, pierwsza połowa, goście wygrywają dwa do zera, później udało się odrobić te straty. Zmiany też w przerwie aż trzech nowych zawodników. No i niestety ta jedna sytuacja, dekoncentracja, bez punktów kończymy te zawody. Jak ten mecz wyglądał z trenera perspektywy?
Dzisiaj chyba yy, to ja przede wszystkim popełniłem największy błąd, bo poszedłem dzisiaj za sercem, a nie rozumem przy wyborze składu. Yy, I ta pierwsza połowa totalnie jest nie, nieakceptowalna. To jest nienego-, są nienegocjowalne błędy, nie, nie, nienegocjowalna intensywność i pomimo tego, że nawet mieliśmy sytuację jeden zero świetną i mieliśmy tam jakieś punkty zaczepne, to, to wola bronienia, wola intensywności, w ogóle chęć determinacji to jest niedopuszczalne i no i tak zanim zacznę od zawodników, to muszę zacząć od siebie i ewidentnie nie pomogłem. Reagowaliśmy w drugiej połowie, uważam, że nieźle, aczkolwiek no wiadomo, dwa dwa. Tak czułem gdzieś z tyłu głowy, że jest to moment, gdzie chłopcy już pójdą do przodu i nawet wołałem do Igora o to, żeby było trochę więcej balansu na tym boisku, żeśmy też nie zapomnieli, że trzeba bronić. No i jak tylko to powiedziałem, to dostaliśmy zaraz bramkę na trzy dwa, która chyba już podcięła nam mocno skrzydła. Fakt, że mieliśmy swoje sytuacje, no ale koniec końców nie zasłużyliśmy dzisiaj na zwycięstwo.
Te zmiany w przerwie zmienił pan w formacji i środkowej, bo pojawił się Olaf Pawelczyk, i na skrzydle, bo Adrian Ziarek, i w defensywie, czyli mm, można to tak odczytywać, że do każdej z tych formacji były zastrzeżenia po pierwszych czterdziestu pięciu minutach?
Jakby nie, nie chcę mówić, że to były zastrzeżenia, czy nie chcę personalnie w nikogo trafiać, bo ci chłopcy, którzy zostali zmienieni, niejednokrotnie pomagali temu zespołowi, tak? Ja nie odbieram, broń Boże. Każdy może mieć gorszy dzień, każdy mieć, może mieć gorszy moment. Tylko kwestia mego rozeznania. Ja ewidentnie nie pomogłem dzisiaj. Yy, yy, jakby tworząc tą jedenastkę. Yy, nie chcę mówić o zastrzeżeniach. Dobór w drugiej połowie był oczywisty. Adrian Ziarek to jest były zawodnik Lechii, więc wiadomo, że chciał coś pokazać na tle swoich kolegów. Olaf Pawelczyk miał znakomity tydzień i pokazał to w drugiej połowie, że ma jakiś powie-, daje taki powiew świeżości. No, Dominik nie czuł się komfortowo w tych warunkach, bramka samobójcza i jakby w konsekwencji wiadomo, że Sam się pewnie czuł na tej pozycji niekomfortowo, stąd bar- zmiana z Bartkiem Krasiewiczem. Personalnie nie będę, bardziej mówię, do siebie mam taki dysonans, że poszedłem, mówię, za sercem, nie za rozumem. Druga połowa tak, jest to, jakby akceptujemy to, ale pierwsza całkowicie do zapomnienia, inaczej do przeanalizowania, bardziej jakby patrząc na, na to, jaki mamy skład w pierwszej połowie, to jest niedopuszczalne, żeśmy tylko chcieli grać w piłkę. Ta liga jest tak wymagająca, pomimo tego, że mamy niezłe doświadczenie i olbrzymią jakość, to trzeba pracować, pracować, jeszcze raz pracować, a tego nam dzisiaj w pierwszej połowie całkowicie zabrakło.
Ja jednak o personalia dopytam, ale pod innym trochę kątem. Mhm. Igor Tarasow wykonywał, skutecznie wykonał tę jedenastkę. Od początku był taki pomysł, żeby to Igor jako ten najbardziej doświadczony zawodnik w drużynie podszedł do jedenastki.
No wiadomo, jak się strzelamy trzech karnych w przeciągu rundy, to ta presja związana z karnym już tylko na, na jakby gromadzi i nakręca, więc tutaj wybór był oczywisty. Igor yy, również był wyznaczony w Suwałkach. Chłopcy zadecydowali z boiska, że, że mamy takie, takie mm, swoje zasady, że taki superman, szukamy takiego supermana, który w danym momencie najlepiej się czuje. Ja nie mam nigdy pretensji o to, że zawodnik nie strzeli karnego, bo to jest wiadomo, to jest, to sztuką jest podejść, a nie sztuką, a sztuką, a nie jest sztuką później jakby mm, oceniać tego zawodnika. Igor dzisiaj wytrzymał świetnie, szkoda, że nic tam w konsekwencji nie dał.
No i już kończąc o tym spotkaniu, to myślę, że nie można przejść obojętnie wobec występu Olafa Pawelczyka. Nie dość, że bramka, to wprowadził bardzo dużo ożywienia w drugiej linii i to jest chyba podsumowanie tej dobrej rundy w jego wykonaniu.
No, Olaf rósł w początku rundy, tak? Na początku miał bardzo ciężko, wiadomo, że sierpień to jest taki tydzień, gdzie za bardzo nie wiemy, kogo wystawimy w kolejnym meczu. Igor jakby musiał swoje, Igor, Olaf musiał swoje przeczekać. Wytrzymał, to jest świetny chłopak, fajnie pracuje, jest bardzo świadomy. Bardzo żałuję, że grał pomimo, <laughs> pomimo moich wyborów tak mało, bo to jest zawodnik, który na pewno zasługuje na więcej, ale wiadomo, to jest drugi zespół, jest dużo jakby zależności. No ale jak mam o kimś dzisiaj pamiętać ciepło, to na pewno będzie to jeden z tych zawodników, o których będę dobrze wspominał po tym meczu.
Tyle o samym spotkaniu, natomiast ja mam jeszcze pytanie jedno, bo na pełniejsze podsumowanie przyjdzie czas w trakcie dłuższej rozmowy o tę rundę, bo już ta runda za nami. Ja wiem, że to tak bardzo trudno, też na gorąco po samym spotkaniu, ale jednak poprosiłbym w kilku słowach, jaka to była runda dla Jagiellonii dwa Białystok.
Na pewno runda, która pozostawia olbrzymi niesmak i, niesmak i niedosyt. Jak sobie przypomnę, jak kończyliśmy gry sparingowe z Wisłą Płock siedem jeden, wygrana w Kępie i później zaczęliśmy z Wigrami Suwałki od zwycięstwa i właśnie od remisu na wyjeździe. W ogóle miałem inne postrzeganie, inną perspektywę. Stało się tak, że dzisiaj jesteśmy albo już na spadkowym, albo jeszcze się trzymamy przed. Totalnie nie taka runda. Na głębsze podsumowanie przyjdzie czas, na pewno ja też będę musiał stanąć w prawdzie i jakby zobaczyć, gdzie ja się pomyliłem.
Końcówka niezła, dzisiejszy mecz trochę jakby zaprzecza temu. No, miałem inne, inne oczekiwania, inne, inną perspektywę na początku. Mamy dwadzieścia punktów, zdecydowanie za mało. Cóż, wiosna bardzo trudna, gdzie będzie każdy mecz na noże i każdy mecz będzie decydował o tym, czy, czy się utrzymamy, czy nie. Ja wiem, że to brzmi irracjonalnie, bo to jest zespół, drugi zespół mistrza Polski. No ale koniec końców wygląda na to, że wiosna będzie trudna.